Siemaneczko, tu wasz host, Max nie umie grać w grze. Nie pamiętam nazwy gry.
Unrailed.
Unrailed. Tak czy siak, zaczynajmy zabawę. Jestem tym Dintodaurem. Tam jest ciastko.
Biały wilk?
No, małpa?
Bakeiro? To jestem.
Nie wiem. No i ten ciastek.
I Wiki jako ciastek.
No. Tak czy siak, będzie zabawa w budowanie. Ja się nie znam, ja się już gubię. <laughs> No ale zabawa jest, będzie przednia mi się wydaje, więc no to lećmy dalej, nie ma tu sensu to...
Dobra. Lecimy dalej, kontynuujemy grę. Mamy 4 na 5 wagonów. Gra na zasadzie budujesz tory jak najdalej. O, zaczynamy od czegoś.
Dokładnie, możecie...
No, od tego co wcześniej robiliśmy.
Dobra, kopanie. Tego nie można kopać, można kopać.
Ja drębu, tak, drębu, ja jestem drębu cały. Rąbu drewna.
Jak coś, to tu się da wychodzić poza mapę, tylko się można zgubić i nie umieć wrócić.
Przesuń się ciastek.
Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry.
Ścięty mózgu. Sorry, sorry, kurde.
Tory, kup se nowe amortyzatory.
A może resory?
To jest to samo co amortyzator. Biorę tą krowę i idę ją wydoić. Da dużo mleka. Cześć. O, coś tu jest. O, zdobyłem klucz.
Zajebiście.
Śrubkę.
No, śrubę.
Ugaście.
O, mały problem. Gdzie jest kilofta? Kopu, kop, kop, kopu, kopu, kop, puko.
No zostaw to drewno.
Ja nie robię drewna.
Ale to było do mnie.
Aha!
A, każdy gracz musi ciąć drewno? Co to było? Blub, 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 blub.
Gaszu, gaszu. Jest parę.
Pamiętajcie, żeby ściągać tego dodatkowego wagonu.
O, ciemno.
Już buduję tory, nic nie widzę.
Ładuję drewno. Też mam tora.
Gaszę. Naładuję. Naładuję, a nie rozładuję.
No.
Naładowałem coś tam.
Super.
Rąb, rąb.
Tak.
Bierę tora.
Kopu, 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 mining.
A ja sobie rąbu, rąbu, rąb.
Dawaj kamyczka.
<laughs> No nie.
Co to za płaczący kant?
<laughs> Najważniejsze, że nie mamy tutaj tych złodziejstw.
Lub, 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 lub.
A no, nie ma tutaj złodziei.
Złodziejstwa.
Zostali na poprzedniej mapce.
Dobrze. Gdybym mógł, to bym do nich strzelał.
Mówisz, że nie przepadasz za nimi?
Raczej nikt nie lubi złodziejstwa.
<laughs> A nasza matka? <laughs>
Masz na myśli jej lepkie łapy?
Tematów politycznych nie poruszamy.
Politycznie?
No oczywiście, a jak inaczej?
Czego ja się dowiaduję?
Różnych rzeczy, w różnym czasie.
Potrzebny kamień. Gasić reaktor.
Tych w poblisku tych kamieni zostawcie, bo co ten automatycznie pozbiera, tylko te co są dalej.
Spoko.
Chyba że są pilnie potrzebne, no co inaczej.
Uje.
No, dzień mamy.
O, robi się dzień.
Puko, puko.
Kamienia.
Kamienia?
Daj kamienia!
O, ptaszki lecą. Dużo to.
No jest drewno.
Kaczuszka. Tam jest klucz!
No? Gdzie?
Na górze. Potrzebna jest siekiera, szybko.
A tu! Ja nawet nie widziałem tego.
Tnij drewno, tnij drewno. I zostaw. Nie, nie, nie! Się uda. Kurde, jeszcze jeden.
Nie da się na skos.
Potrzebujemy jeszcze jedno drewno.
Jest problem. <laughs> Nie ma tego.
Czemu nie zrobiliście ścieżki do tego lasu? Wpierw. Tak ścieli cify.
Trochę problem.
A z kamienia da się zbudować?
To szybka porażka będzie. <laughs> Da się to zwrócić? <laughs> Nie da się.
Poza mapą. Ale problem. Drewna nie mam nawet tu na tory już.
Będzie fail. A ty.
No to dobrze.
A? Nie mam. A gdzie jest ten w ogóle? Czy da się w ogóle wyłączyć jakoś ten taki przytrzymaj bug, by sterować sesją zdalną? Da się to jakoś wyłączyć?
Ale co?
No to! Okienko.
Bla, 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 bla,
Nie wiem.
Bo to już trochę, wiesz, przeszkadza, bo to mi włazi na widok.
bla, bla.
Max, ty też to masz?
Nie.
Może kliknij.
Nie masz tego?
Nie.
To kliknij ten przycisk i tyle.
Koniec gry.
54. Ranking 7632. To powtórka od zera.
<laughs> Nie ma to jak checkpoint.
Czy miały być checkpointy?
A to był check... Nie, nie, miały być checkpointy, tylko że jesteśmy tak zjebani, że nawet do checkpointu nie umiemy dojść.
Dokładnie. Czego ma być checkpoint, jak mam od początku? Złodzieje, nie tu. Dokładajcie, ja się zajmę po prostu budowaniem. Kasi.
Dobra, ja... Noś zasób, noś zasób, noś zasób.
Rąb tu drewno, rąb tu drewno.
Już się robi. Widzisz tam na dole koło mnie? Szukaj zielonego dinozaura, jeżeli szukasz metalu.
Nie szukam metalu. <laughs> Od metalu boli mnie głowa.
<laughs> Nie powiedziałem ci, słuchaj metalu.
<laughs>
Trzeba schłodzić reaktor.
Gdzieś zostawiłem wiadro. Biegnę. On się chłodzi, zanim ja w ogóle do niego dobiegnę.
Znalazłem klucz, tak by the way.
Doskonale.
To jest śrubka, nie klucz.
Nie wiem, klucz.
Śrubka.
Klucz.
Śrubka. Powtarzaj po mnie.
Mamy klucz.
Śrubka.
Klucz.
Chyba nie najlepiej ci idzie. No nie, on jest upośledzony.
Trudno. Kop dziurę, kop dziurę.
Rób kamienia.
Kop dziurę, kop dziurę, kop dziurę. Siupki, stópki, siupki, stópki.
<laughs>
<laughs>
Wszyscy to znamy.
No.
Ktoś tu oglądał. Chciałem już powiedzieć, ach ten Andy, ale to jest trochę nowsze.
Tego nie oglądaliśmy za bardzo, bo nam się to nie podobało.
Ja pamiętam tylko sikasz się?
<laughs> Racja.
Pikas. Jak to było? Kurde, nie pamiętam.
Sikasz się?
Cieszysz się? Cieszysz się?
To, ach, ten Andy to był koleś, który robił challenge, zanim to było modne.
Sikasz się.
To był taki człowiek.
Żarty, kawały.
Ale nikt nie pobije tego. Jasia Fasole. Ten to był troll.
To był troll, angielski troll.
To był troll, zanim trollem było modne. Byłem pół las.
Widzę właśnie, żeby na pewno nie zabrakło.
Złodziejstwo kradnie tylko metal.
Kurde, co ja tu narobiłem? Głupi krówska. Suwaj się! A, krowa! <laughs>
Co się stanie? Nic się nie stanie.
Zderzy się z krową.
No to się rozwali, no. Schłodzić reaktor.
A, już dobudowałeś ostatni ten.
O! O,
To szybko dojeżdża.
Kilof!
uciekać, nie.
Max, weź kilof.
Szybko.
Już wziąłem.
O, super.
Dobra, mamy 3 śrubki, więc możemy coś dobudować.
Co my tu mamy? Zwiększa pojemność magazynową cieczy. Auto wydobywanie w pobliżu. Auto zbieranie pobliskich surowców. Tu jeszcze prędkość wytwarzania, wielkość stosu, pojemność.
Możemy dać... Co to jest?
Auto wydobywanie w pobliżu.
To chyba będzie git.
No, weź to.
To weźmiemy to. Nie, mamy jeszcze jeden punkcik. No zwiększ ładowność.
No jak będzie wydobywał, to większa ładowność będzie lepsza. Albo prędkość budowy tego.
No dobra.
Wielkość stosu się przyda po prostu, moim zdaniem bardziej.
Dobra. Jak uważasz? Ja się nie znam. Ja tylko tu robię za fizycznego.
A jej, kapitanie.
Te złodziejstwo kradnie nam te dechy tam.
A rzeczywiście można więcej
To ile?
<laughs> To się nazywa pojemność magazynowa.
Dzięki za kamień.
Proszę, smacznego.
Idę po klucz od razu.
Krowy!
Max, wykop mi tak, żebym mógł tu przejść.
Przepraszam, panie krowy.
Dobra, sam to zrobię.
Już tylko muszę pozbyć się czegoś. Tak, żeby było gdzieś, one mają być gdzieś tam daleko.
I zostaw. O dobra, sobie jeszcze pójdę po drewno tamten.
Gdzieś tam wysoko.
Jak coś, to zrobiłem przy okazji drogę do tamtego lasu.
Auto wydobywanie trzeba kamienia dać.
To powiedział, że ja gór nie mogę przenosić.
Tak jakby ktoś ci powiedział, że jesteś słaby.
Wykarczować jakiś las?
Kamienia przynieść, nie drewna.
Ten dużo większy stos się przyda.
Motherfuck, nie chciałem kamienia.
Wiem, że można tą lokomotywę zmienić na potem na autofabrykę dosłownie. Pozbędę się przynajmniej tego kamienia stąd. To będzie łatwiej można zbudować tory.
Do autowydobywania przydałoby się autozbieranie, nie? <laughs>
Tak, to na to następne.
No to następne kupimy.
Jak będzie.
To, co było przeważnie jest, tylko to, co się kupi, już jest nowe.
Gasić! A, gasić! A. O, zdążyłem.
No i git.
Daj mi tego tora.
Jest kilofta.
Jest podświetlony, nawet jak jest ciemno.
Czas wykarczować las.
Schłodzić reaktor. Bum, schłodzony.
No, nie był aż taki czerwony.
A lepiej schłodzić cały czas. Oczywiście jak coś, to kluczyk już wziąłem.
Ja karczuję las.
Drewienka dacie?
No, specjalnie tam zostawiłem tą drogę, żeby można było pójść.
No o to chodziło! Bo inaczej będzie sesranie
Idę, idę.
Potrzebne jeszcze dwa tory.
będziemy.
Jeszcze kamieńka dajcie. Bo jeszcze jeden tur jest potrzebny.
Tak.
Zamyśliłem się.
Powiedziałem, kamienia dajcie.
To...
Mamy problem. Skąd?
O, mam! Jeden kamień. <laughs>
A normalnie byłaby katastrofa.
Co my tu mamy?
Widzisz, są inne. Zamienia drewno w żelazo lub na odwrót.
A, zamiennik.
Niepotrzebne.
Na razie nie.
Produkuję dynamit.
To się przydaje do produkcji kamienia albo ten, ale jeszcze.
No, auto zbieranie lepsze.
Autozbieranie weźmy.
Tak, to bierzemy autozbieranie. Samo się buduje, ja nie mam na to wpływu.
No, wybierasz tylko miejsce.
Ja teraz udaję kota z memów.
Kiwasz tak głową?
Coś tu zgadł.
Przecież to mój ulubiony kotek.
Oczywiście szukam klucza. Tam jest, dobra, widzę go.
Gdzie drewno?
Chyba się tnę. Potnę trochę, a potem idę do klucza.
Tu chyba by się przydało przekopać, nie?
Tak, tak, to jest chyba misja, w której trzeba przekopać. To jest klucz czy kubek? Tam jest kubek jakiś wyżej.
No, taki gral czy coś.
No, jakiś magiczny kubek.
Zaraz do niego dojdę.
Leje.
Trzeba zasilić ten, żeby auto wydobywał w tym momencie, w tym miejscu już.
Ale nie pokazało się nic, że potrzebuję. Czyli pewnie jeszcze nic nie ma.
Nie, tam jest drewno.
No do jednego jest drewno, do jednego jest kamień.
Wykarczowałem las. Dwie śruby!
Aha.
Możecie dorzucać zasobów, bo ja nie nadążam. <laughs> Musicie chyba zrobić most drewniany, żeby można było przejechać. Ale ja <laughs> pomyliłem postaci!
Drewno, tory. Bo ja nie wiem, gdzie mamy iść. Tędy? Górą na tej trudno byłoby.
Tędy, tutaj, tu zrobić most.
Jo.
Po co tak daleko? Przecież iść w dół wtedy, bez sensu.
Co za różnica jak? Ja tylko dałem przykładowe miejsce.
Nie wiem, tu się przekopałem, no to pomyślałem, że tu będzie.
Nie musicie tego brać tak.
Tutaj. A, nie da się. Trzeba iść tędy.
No. Drewno. Zróbcie mościk.
No i problem, że... No właśnie, wezmę jeden do wybudowania mostu.
Kaczkę postawił. <laughs>
Dobra, ja teraz muszę przejść na drugą stronę i tam rąbać drewo. Drewo.
Jak tak możesz w kaczkę?
Drewno. Jaka jest różnica między kaczką?
Kaczka to kaczka.
Nie jestem pewny co do tej kaczki.
Bierz to drewno. Kamieniu tyle narąbałem, że... Dobra, to już można robić, tak?
Nie wiem, gdzie tego postawić. Do tego, do zbieracza włóż.
Nie widzę nigdzie żadnej kaczki.
Dobra.
No masz 4 klucze.
Nieźle! <laughs> Jak się skulisz mi teraz jest nieźle.
Dobra. Teraz pytanie jest takie, czy nie trzeba by wagonu zmienić? Bo nie możemy już więcej rzeczy dodawać. Mamy max. Chyba że ulepszyć.
Chyba zaulepszyć.
Chyba też coś.
Pojemność tu mamy.
Prędkość wydobycia, prędkość zbierania, prędkość stosu +1.
Wydajność sąsiednich wagonów. Aha. Taki
Ale
Ale to
łącznik.
to musi...
są nowe.
Pojemność magazynowa.
Pojemność cieczy...
Ulepszona lokomotywa parowa dzięki z dzikich zachodów.
Może kupmy tą lokomotywę po prostu.
Tak, dawać lokomotywę!
Jaki ciastek jest silny!
Co nie? Mózg.
Patrzcie na mnie. Jakiego twardego ciasta mi wykonano. Nie jestem kruchym ciastem.
Nie, nie kruche. Piernikowe.
O, przyszli kradnący.
Kradzieje.
Czy ty kroisz kaktusy?
Nie.
No, i z tego jest drewno.
Więc mamy tak naprawdę tory zrobione z kaktusów.
Nie wiem, czy to tak działa.
Nie.
<laughs>
<laughs> W sumie cieszę się, że pograliśmy w coś innego.
Co nie? Fajne odświeżenie.
No. Przyda mi się. Bo jak mam widzieć kolejny Ember <laughs>
<laughs>
<laughs> Co?
i dać te fejle
Masz coś do Ember?
i zacinania się w windach.
Nie podobało ci się?
<laughs>
Ember Pack Edition.
Kurde, straszne było to zbagowane.
Ale się szybko ten... Szybko się przesuwa pociąg.
Tak, bo to jest... No bo chyba wydajniejsza lokomotywa, nie?
Ja myślę, że po prostu dalej jesteśmy. <laughs> Trochę trudni.
Chyba tego wystarczy. Idę zarąbać drewno. Czyli w sumie kaktus.
Okej.
O, widzę klucz.
To jest śruba.
Dobra, dobra. Jest to klucz.
Jestem tak skupiony na tej grze, że nie jestem w stanie nic komentować.
No to nie ma co komentować. Jest pełne skupienie. 100% tego. O, flamik tam jest.
Ale po... Przesuń się. Ty i tak łazisz ze kamieniem.
Co ja noszę? <laughs>
Kurde.
To przez pomyłkę.
O, ty bocie.
Ja mam czasami zwiecha mózgu, sorry.
Zauważyłem.
Idę spróbować wydobyć ten klucz. Mam.
Co powiedziałeś? Jak? Że co wydobyć?
Klucz.
Uwaga, idę.
Max... Tam tory kradną!
Co? To są kradzieje torów.
To jest chyba najgorsze bandyctwo.
Można...
Kilofa weźcie.
My tu gdzieś w pobliżu kamień? A dobra, jest.
No, pełno wykopałem. Musisz trochę w lewo iść.
Ale dokopię. Aha, dobra, już wiem. Śrubki, stópki, śrubki, stópki. Nie wiem, odprężające jest to kopanie. Ta gra jest bardziej odprężająca niż myślałem.
Czyli...
Dawaj mi kamienia.
Daj kamień.
Taka prosta gierka, no.
Zabawne jest to, że nawet nie musimy już kupować. To jest ta era, że jeden człowiek wystarczy, który ma tę grę.
Znaczy, no to akurat nie powiem, że faktycznie poszło...
Jestem mile zaskoczony, o, jakby to powiedzieć.
No bo to nie jest taka skomplikowana gra, nie? Ona jest dość prosta, więc... To mi przesunął. Ja coś wywaliłem, nawet nie wiem, co już niosłem. Nie mam pojęcia.
<laughs> Stawiamy wszędzie już to.
Nie wiem, co tam było napisane.
My zdobywamy jakieś osiągnięcia chyba.
Niech wagon coś tam. O, kradną kamień. <laughs>
Przesuwają go w sumie.
Nowa lokomotywa. Co ona w ogóle daje?
Po śniegu.
Śniegu.
Jak w przyszłości do śniegu dojdziemy. Na razie nie potrzebujemy takiej.
Ale jak kupuję, to bardziej działa tak, że jak kupujemy, to zmieniamy biom.
No.
Aha! Coś w tym stylu. Wskazuje drogę.
Wskazuje drogę, to może być sobie spoko.
Mapa? Ja bym chciał tą prędkość budowania. Żeby szybciej te tory się budowały nam. Tam za jeden jest. O, to. To dobry pomysł, nie?
No.
Bo to zamieni
No.
A prędkość wytwarzania, no.
nam to... Bo to nam zamieni ten jeden stary.
Plus 60 i... Tak, ale wielkość stosu też nam zwiększy, że można zrobić więcej wykonane.
Właśnie. To jest bardzo dobry pomysł.
A czy ja się zastanawiam, skoro...
A tanie jest, bo jeden kosztuje. I możemy wziąć to i mapę.
I nam jeden zostanie.
No na przyszłość, no.
Na przyszłość, no. Wskazuję drogę, nie wiem co to jest.
Daj na początek, no.
Tu?
No.
No. Kompas. Gdzie mamy... Jak będzie ciemno, to będziemy wiedzieć, gdzie jest ta baza do dojścia.
No. Jakieś kamele tutaj, kamele to są.
Kamele normalnie. Dobra, pozbyłem się jednego.
No, widzę klucz.
Bardziej nam kamień. Dobra, ja kamień już wydobywam.
Bo trzeba go jeszcze donosić. <laughs>
Tu masz go. Stawiłem ci go trochę.
Ja mam rogę, ale będę potrzebował kilka drewna, żeby dostać się do śrubki.
Dzięki.
Jasne, sporo go...
Kamele, przesuwajcie się. Nie widzę, gdzie kładę.
A, to mogę tak zrobić.
Coś się spali, a! O, już płonie!
Leć z wodą, leć wodą.
Mam płonący kompas. Szybciej, kłaść tory, a! A! A!
O, panika!
Ja spanikowałem.
Gubię kamerę! Słuchajcie się! Kamień!
Idź. Tam stoi wszystko.
Gdzie jest woda?
Koło kameli tam ktoś postawił.
Tu!
Prosto w kamelę.
Nie wiem, panikowałem wtedy!
A tu każdy panikuje. Nie martw się.
Dzięki, że mi przesunąłeś! Kamienie!
Idę, idę.
Zaciąłem się o jakiś kaktus. <laughs>
Zauważyłem, że tutaj jest szybciej się przegrzewa.
No bo jesteś... No, zauważyliśmy, gdzie my jedziemy.
No, na pustyni. <laughs> Głupie kamele! Przycisnąć. Zaciąłem się.
A przekopię się tędy.
Możesz rozwalić tego małego kaktusa, co mi tam ciągle przeszkadza?
Już. Bo potem nie ma wydajności w pracy, nie?
Kamele piją wodę.
Z wiadra?
Tak.
Mhm.
Bo zostawiłem pełne i potem było puste. A wątpię, żeby ktoś z nas brał.
Trzeba zrobić to, co robiliśmy wtedy. Sorry, kamele, ale jesteście zbyt niebezpieczne dla nas.
Da się je zabić?
Tak można. Smutne, ale prawdziwe.
No, trochę smutno. Teraz to mi jest przykro. Biedne kamele. One chcą się tylko napić z wiadra.
<laughs> Jak lezą z tego wiadra. Jednego kamela zostawię. Dobra. Zostawię cię. Już mam dość. Już nie jestem w stanie dalej tego robić. Już kopię.
No, kamień potrzebny.
Bierzcie.
Przepraszam, panie kamelu. Zostawiłeś dwa kamele.
No wiesz, żeby się mogli...
A, dobra, rozumiem.
Nie jestem potworem, nie jestem potworem.
<laughs>
Ja tylko zrobiłem Thanos snap.
Redukcja populacji.
No. Jest ich po prostu za dużo, niepotrzebnie.
Musicie tam u góry kamień wyrąbać, bo tam się do stacji nie da dostać.
Da się, tylko trzeba dłuższą drogę.
No nie, nie da się z tamtej strony, tylko z jednej.
Tędy. Ale nie da rady. Ten kamień szary jest nie do wykopania.
Aha.
Normalnie, prosto i do góry.
Tak, tak. Dobra.
Że tu, z tej strony, że z tej? Aha, to dobra, ten płotek jest niekolizyjny.
Trzeba zwiększyć chłodzenie następnym razem.
Można ten,
Sorry.
Jaka muzyczka.
Wild Wide West.
Jeszcze jeden ten i będzie git. Normalnie strażnik Teksasu.
Nie mogę tutaj.
No mówiłem!
To w lewo.
W inną stronę! Źle tory stoją!
No dobrze, w lewo! W lewo, no tu!
Tak w lewo, tu? Niby co się ma z tym wydarzyć?
To się połączy.
Ej, co jest?
Nie mogę przejść! Rozwal to!
Nie da się!
Aha, nie przejdę.
Co to za dziwny poziom?
Chyba musimy kupić, chyba musielibyśmy mieć dynamit.
Chyba tak.
Ja.
No bo nie da się tego połączyć. Kunie.
Ale to jest bardzo dziwne.
Daj mi te tory.
<laughs> A se pokopię palmy.
Dobra, trudno. O nie! Jesteśmy zgubieni!
Mówiłem, że się z drugiej strony nie da.
Jakbyśmy mieli dynamit, to chyba właśnie się rozwalić no ale to jest takie...
O, no jak mi jest gorąco.
Zapis został się kontrolny. Wróć do lobby. Nie, jest powtórka od 130 metrów.
No jest, no. Chcecie dalej?
To kontynuujemy czy zmieniamy grę?
Jak tam chcecie, dla mnie to nie ma znaczenia. Wiesz, ja bym walczył do końca.
Nie da się. <laughs> Ta gra jest zniszczona. Nie wiem, czy się da dojść do końca.
Tak, nieskończona, tak. <laughs>
Jest szczęście, że walczyłbym z tą mapą, nie?
Okej, dobra, jeszcze chwilę mogę.
Dobra, to jeszcze jedna runda i...
No, jeszcze jedna. A, kamele.
Mamy szansę to w ogóle przejść?
Nie!
Chyba nie.
Nie mamy dynamitu, nie?
To jest ta sama chyba, nie?
Ta, więc no to nie ma sensu, to trzeba zacząć od nowa.
Tak. Ja, to jest to samo.
Bo wtedy myślałem, że to będzie od momentu kupowania. Nie, niech to przejdzie po prostu. Nie wiem, co moja postać robi.
<laughs> Podkładam i złodziejom wszystko. Kradnijcie. <laughs>
Kradnijcie kradzieje. Więc będzie koniec. To co, pożegnać się trzeba, nie?
No.
No.
Mam nadzieję, że się wam gierka podobała. Tak czy siak, dziękuję za oglądanie. Cześć i czołem, suby i lajki. Pa!
Suby i lajki, cześć.
Pa!
Pa!